Zdrowia, szczególnie dla normalnych. No, kto nie wierzy w karę śmierci? No, dużo ludzi, szczególnie lewaków, y, ateistów nie wierzy w karę, w karę śmierci. No, dużo też chrześcijan nie wierzy w karę śmierci, no ale y, okazuje się, jak się tak głębiej popytać, no to każdy wierzy w karę śmierci. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. No, dużo ludzi, którzy mówią, że nie wierzą w karę śmierci. Jeżeli ktoś się zapyta, no dobrze, a jeżeli by y, zabili kogoś bliskiego ciebie, powinien być, wyko- powinna być wykonana egzekucja? Nie. No jeżeli by zabił dziesięcioro naokoło ciebie, powinna być wykonana egzekucja? Nie. No i każdy ma, każdy będzie miał jakiś tam stopień. Ktoś powie po setnej ofierze, ktoś powie po trzy, trzytysięcznej ofierze, ktoś powie przy Hitlera, że Hitler zawsze powinien być wykonany egzekucja. Także to są tylko kwestie y, proporcji. Dlaczego o tym mówię? No, miesiąc temu, miesiąc temu jeden więzień, recydywista, kryminalista został oskarżony za uduszenie innego mordercy, mordercy, który był znany jako I pięć. I pięć to jest Interstate, czyli autostrady międzystanowe, na numer to jest piątka. No i on był autostrada pięć dusiciel. Także <clears throat> ten, przepraszam, ten, ten czterdziestoletni Boudreau, który został oskarżony o uduszenie Rogera Rees-Kibe. No jego ciało było znalezione w lutym we wspólnej, we wspólnej celi w Mule Creek stanowym więzieniu. Mule Creek, no to jest strumyk, strumyk Muła i to jest na południe od Sacramento. On nie będzie, nie będzie oskarżony, znaczy nie będzie mu groziła kara śmierci, no to jest ta podstawowa rzecz. Będzie skazany, będzie sądzony i tak dalej, ale, ale mm, nie będzie, nie ma perspektywy kary śmierci, tak powiedział właśnie prokurator. Boudreau, ten, ten morderca mordercy, no to i tak już siedzi w więzieniu, no i ma dożywocie bez możliwości, bez możliwości opuszczenia więzienia za to, że udusił, udusił swoją dziewczynę w dwa tysiące jedenastym roku właśnie w hrabstwie River, Riverside. Dlaczego prokurator mówi, że, że nie będzie możliwości zorganizowania egzekucji. No dlatego, że, że egzekucje i cała ta kara pozbawienia życia, no to są <laughs> nie dość, że drogie, no to są do tego długie. No i teraz prokuratorzy patrzą, że jeżeli są drogie i są długie, no to nie ma co się tam pieprzyć z nawet spróbowaniem kary śmierci. W Kalifornii nie wykonano kary śmierci od dwa tysiące szóstego roku i teraz dzisiejszy socjalista, demokrata, gubernator Gavin Newsom właśnie wydał takie zarządzenie gubernatorskie na stan, że nie będzie, nie będzie egzekucji w tym czasie, kiedy on jest urzędującym gubernatorem. Kibe był, był skazany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku za, za uduszenie Darcin Frackenpohl. To siedemnastoletnia dziewczyna. Ona uciekła ze swojego domu w Seattle. No jej, jej gołe ciało było znalezione przy Lake Tahoe w sierpniu, we wrześniu osiemdziesiątego siódmego roku. No, wtedy był podejrzany, wtedy policja go podejrzewała, no ale odpuściła. No i to nie, do, dopiero w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy prokurator z, in, z innego hrabstwa wziął się za to, no i zaczęto używać te mm, próbki D N A, czyli te wszystkie genetyczne. No i z, połączyli go do innych, do innych mm, morderstw. Na początku, na początku no miał, miał być skazany na karę śmierci, no ale później przyznał się do następnych sześciu morderstw w zamian za co? No w zamian za to, że nie będą, nie będą y, y, prosili, czy, czy w zasadzie wskazywali na, na, na karę śmierci. No, zabił, zabił dużo młodych dziewczyn. Lou Ellen Burley, Burley dwadzieścia jeden lat miała w siedemdziesiątym siódmym roku, Stephanie Brown miała dziewiętnaście lat, Laura Hedrick dwadzieścia, Katrin Kelly Quinons dwadzieścia pięć, Charmaine Sabra dwadzieścia sześć, Barbara N. Scott dwadzieścia dziewięć i to wszystko w osiemdziesiątym szóstym roku i wszystko naokoło Sacramento, tam w tej Kalifornii. Tak, także, że przy tym highwayu on, on po prostu jeździł, no i, i, i nie wiem, czy te dziewczyny szukały y, pieniędzy, czy szukały autostopu, w każdym bądź razie y, mordował je. Y, no i siedział, siedział w więzieniu y, z, z wyrokiem wielokrotnego dożywocia, bez możliwości wyjścia. Ten, ten morderca, który wysłał list, wysłał list do gazety w zeszłym miesiącu, Budrow na, właśnie napisał, że on zabił Kibego tego samego dnia, kiedy straż więzienna dała, dała tego seryjnego mordercę jak, jako mm, następnego, no bo tam były dwupiętrowe łóżka, no i dołożyli mu y, następnego więźnia. On chciał, on chciał być samotnie, także wykombinował, że będzie siedział sobie sam w celi, no to wziął, wziął go, mm, udusił. No, jak to mówią, no ci psychopaci, no to mówią, że mm, wyrywają chwasty. <laughs> W Polsce też, też był jakiś taki psychopata chyba w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, który ubzdurał sobie, że tam wyrywa chwasty. No i do, dorobił taką te, teorię, że, że na początku no to sobie myślał, że będzie sam, sam w tej celi, no a później doszedł do wniosku, że, że to będzie zemsta za zamordowanie, za to, że ten morderca seryjny zamordował tak, tak młode dziewczyny. Także, że facet, facet Kibe, urodzony był w trzydziestym dziewiątym roku, został mm, y, uduszony w, w lutym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Także y, najpierw, na, najpierw to, to był skazany na dwadzieścia pięć lat y, za, za, za tą jedną dziewczynę, później te sześć następnych, no to groziła mu kara śmierci, no ale jak zwykle prokuratorzy doszli właśnie do wniosku, że zamienili karę śmierci na sześć, sześć dożywotnich. Był strasznie okrutny, on, on znajdywał te dziewczyny, znajdywał te dziewczyny, później je gwałcił, przecinał, przecinał im te ubrania, niszczył, niszczył im te ubrania, zaklejał, zaklejał y, twarz taśmą klejącą, później, y, później kiedy usuwał tą taśmę klejącą, to obcinał to wszystko z, z włosami. No, był, był, był salesmanem, czyli takim domokrążcą, sprzedawcą, komiwojażerem. Skakał na spadochronie. No i właśnie najważniejsze z tego, z tego wszystkiego, no to było to, że używał te, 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 te sznury, sznury od, od, ze, ze spadochronów do duszenia tych, tych kobiet. Tak, także makabryczna, makabryczna sytuacja, kiedy, kiedy prawo, <laughs> prawo jest oddawane przez, przez państwo, można powiedzieć, przez rząd w ręce bandziorów, że, że bandziory czują się bardziej, no nie wiem, prokuratorami, policjantami, katami, że wykonują egzekucję, no ale to jest, to jest właśnie konsekwencja, konsekwencja tego, że, że za takie, za takie Makabryczne y, przestępstwa, y, sprawy kryminalne, kiedy, kiedy ktoś morduje siedem osób, no i, i dostaje y, siedem, siedem mm, wyroków dożywocia, no to to jest, to jest śmiech na sali. Dlaczego w, w Ameryce, w Ameryce są takie wyroki tam sto lat, dwieście, trzysta, sześć razy dożywocie? No bo, bo według prawa, tak jak wspominałem, kiedy, kiedy ktoś jest skazany na karę śmierci, no to mm, automatycznie wchodzi odwołanie. No i jak automatycznie odchodzi w odwołanie, no to wtedy przychodzą obrońcy z urzędu. No i w, zas- w zasadzie te, te pieniądze to wszystko kosztuje, no bo są obrońcy z urzędu, prokurator jest z urzędu yy, i to się ciągnie i ciągnie i ciągnie i to są odwołania. No i to nie, nie idzie w dobrym kierunku. No, siedem młodych dziewczyn, które zostało zamordowanych, egzekucja, egzekucja nie została wykonana, morderca siedział, siedział w więzieniu trzydzieści lat, no i został, został zabity przez innego bandziora, który te, też udusił swoją dziewczynę. Także to jest paranoja, to jest paranoja, no i wszyscy, wszyscy ci obrońcy, obrońcy czy przeciwnicy kary śmierci, no ciekawe, ciekawe co napiszą, ciekawe co napiszą, co, co, co powiedzą, że, że to jest dobra kara dla takiego kryminalisty. No nie wiem, czy jest dobra kara dla kryminalisty. No jeżeli kryminalista, dusiciel zadusi drugiego dusiciela, no bo wie, wie że, że i tak go nie skażą na karę śmierci, no to do bandziory w więzieniu po prostu traktują to jak rozrywkę. Także jeżeli, jeżeli bandziory w więzieniu traktują y, zabijanie jako rozrywkę, czyli, czyli system poszedł w złym kierunku. Czyli cała ta teoria o tym, żeby, żeby nie, nie wykonywać egzekucji na prawnie skazanych zabójcach, mordercach, gwałcicielach i tak dalej, no to nie jest, nie jest to prawidłowe. Tak, także że mnie się wydaje, że kara śmierci powinna być za takiego rodzaju rzeczy yy, ogólnie, za zabicie, za morderstwo, za wielokrotne morderstwo już szczególnie. W Ameryce idzie w tym kierunku, że, że lewacy, komuniści starają się usunąć, yy, bo na poziomie federalnym jest, jest, yy, można wykonać egzekucję, nawet jeżeli w Kalifornii nie wykonują, jeżeli, jeżeli ten, ten bandzior by zabił policjanta, no to, na, na, to policjanta, mo, mo, za zabicie policjanta grozi kara, kara śmierci na poziomie federalnym. I właśnie, właśnie Trump, zanim skończyła się jego kadencja, no to Urząd Sprawiedliwości, Ministerstwo Sprawiedliwości w zasadzie wykonało tam kilka czy kilkanaście tych egzekucji na, na bandziorach, mordercach, bandytach, którzy właśnie siedzieli pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, no i były ciągle te odwołania i odwołania i odwołania. Ale, ale to, to nie jest, to nie jest dobre rozwiązanie. Wyeliminowanie, wyeliminowanie kary śmierci, no to nie jest dobre dla społeczeństwa, nie jest dobre dla, dla nikogo, dla, dla rodzin, dla rodzin tych y, ofiar, no to to jest, to jest po prostu makabra. Jeżeli oni usłyszą, że, że jeden kryminalista zamordował drugiego kryminalistę, który tam dwadzieścia trzydzieści lat temu zabił y, i, i, ich, ich y, ludzi z rodziny, no to jest makabra. Zdrowia dla normalnych, subskrybujesz, dziękuję bardzo. Polecasz, dziękuję jeszcze bardziej, piszesz y, pod filmikiem, no to bardzo pomaga. Nie subskrybujesz, dziękuję, ale serdecznie zapraszam. To jest strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach i do następnego, codziennego zdemonetyzowanego filmiku. Zdrowia dla normalnych, dziękuję wszystkim, wszystkim konserwatystom, wszystkim republikanom, że głosujecie na, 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 na prawicę, na, na ludzi normalnych, którzy wierzą w Bóg, honor, ojczyzna, rodzina, uczciwość i, i tradycja, wierzą w wolność wypowiedzi, wiedzą w, wierzą w, w wolność do posiadania broni, maj, mają jakieś zasady moralne, mają jakieś przekonania religijne, rozumieją, co to znaczy dobro i zło. Przekaz dla socjalistów, jeżeli głosowaliście na Bidena, popatrzcie, co się dzieje, popatrzcie, co się na, dzieje na, na granicy, posłuchajcie, co te szmatławce C N N mówią, tam ciągle są te same klatki. Za Trumpa było to nazywane klatkami, za Bidena nie jest nazywane klatkami. Hipokryzja komunistyczna? Tak, zdecydowanie. Popatrzcie się na, na swoje podatki na dzień dzisiejszy, popatrzcie się na podatki za pół roku, za rok, popatrzcie się na benzynę. Także, że jeżeli głosujecie na socjalistów, no to, to do, wykończycie Amerykę. Wykończycie Amerykę, Ameryki nie będzie. No tyle tylko, że Ameryka będzie. dwa tysiące dwudziesty drugi, osiemnaście miesięcy. Normalnie pójdzie, pójdą do głosowania. dwa tysiące dwudziesty czwarty również normalnie pójdą do głosowania. Już nie oszukacie więcej, nie, nie, nie sfałszujecie, pomimo tego, że atakujecie Georgię za to, że yy, no, wszystko robi prawidłowo, wszystko robi prawidłowo, żeby nie było oszukaństw. Zdrowia dla normalnych.